Kukurydza szturmem wdarła się na nasze pola. Kiedyś, 20 parę, 30 lat temu, tutaj dominowały ziemniaki. Dzisiaj widzimy w czerwcu, w lipcu, w sierpniu kukurydzę. Jest to bardzo ważna roślina, szczególnie z uwagi na wysoką produkcję mleka. To jest podstawowy składnik pasz. Stąd zasiewy to jest w granicach 170 tysięcy hektarów na Podlasiu. Jest to najwyższy współczynnik w strukturze zasiewów w kraju.
Według oficjalnych danych Armiru mamy 1 720 000, do tego dodajemy jeszcze 20-30 tysięcy hektarów takich, które nie były ewidencjonowane, czyli 1 750 000. W tym roku wielu mnie przekonuje, że będzie 2 miliony hektarów. Jest to ogromny postęp, bo jeszcze niedawno, jak mówiłem o milionie hektarów, to się niektórzy mocno dziwili, czy wręcz pukali w czoło, że to jest niemożliwe. No jest tak, jak jest, ale to rzeczywiście jest zasługa tej kukurydzy, bo ona daje ogromne możliwości rolnikowi i rolnik, jeśli nie korzysta z tych możliwości, no to jak mówił kiedy mój znajomy producent z Niemiec, to niech wie, że okrada siebie i swoją rodzinę. Więc trzeba na tą kukurydzę stawiać. Oczywiście nie jako jedyną roślinę, bo tutaj są być może jakieś trochę przeciwwskazań by się znalazło, ale generalnie starajmy się, żeby jej było jak najwięcej, a zwłaszcza pod kątem organizacji gospodarstwa i tych możliwości.
Ja cieszę się, że w województwie podlaskim jest ta konferencja, są przedstawiciele świata nauki, administracji rządowej obsługującej rolnictwo, ale nade wszystko cieszę się, że jest cała sala rolników. Rolnicy są zainteresowani zwiększaniem areału hodowli kukurydzy, jak również zwiększaniem plonów. No ja cieszę się, tu pan profesor przedstawia ciekawostki związane z produkcją, z pielęgnacją kukurydzy, sposobem siewu. Także jest to potrzebna, oczekiwana konferencja. Rolnicy dzięki temu będą mogli zwiększać jeszcze bardziej plony.
Polska jest skazana, biorąc pod uwagę warunki klimatyczno-glebowe, powierzchnię gospodarstw i strukturę gospodarstw, na produkcję żywności wysokiej jakości, szeroko rozumianej. Jak tego nie zrobimy, jak nie będziemy powoli się przestawiać, żeby polska żywność, tak jak w wielu krajach świata odbierana jest żywność holenderska, francuska, włoska, niemiecka, jako żywność tej klasy premium, najwyższej jakości, to żeby Polska też tak na całym świecie była odbierana. Jeszcze nad tym, panie ministrze, i ten resort musi popracować, ale wiem, że pracuje i też doceniam to bardzo, bo te prace trwają.
Polska Federacja Hodowców Bydła i Producentów Mleka w Jeżewie Starym oferuje usługi badania pasz. Skupiamy się głównie na badaniu tych pasz, które są produkowane w gospodarstwie, czyli przede wszystkim pasze objętościowe, w tym kiszonki z kukurydzy, kiszone ziarno kukurydzy, temer na bazie kiszonki z kukurydzy.
Uważam, że takie spotkania są potrzebne, bo zwiększają nasze kompetencje w uprawie kukurydzy, w nawożeniu, w ochronie roślin.
Moim zdaniem strzał w dziesiątkę od wielu lat jest zamieniana orka na bezorkę, uprawy pasowe, które wchodzą w oszczędność w gospodarstwach przy tych cenach nawozów, paliwa. Też jeszcze nawożenie specjalistyczne, GPS-y, nie GPS-y. Wszystko to idzie do przodu i zwiększa opłacalność tej uprawy.